Raport z Kijowa.
Raport z Kijowa, który tradycyjnie już z samego Kijowa nie jest nadawany. Wita Państwa Wojciech Jankowski.
I Paweł Bobołowicz.
To jest dwieście sześćdziesiąty piąty dzień rosyjskiej inwazji, dziewiąty rok wojny. Dzisiaj nadajemy naszą audycję z Krzywego Rogu. Nasza, nasza, z Krzywego Rogu nasza droga wiodła aż do Mikołajowa i do Chersonia, ale okazało się, tak jak już Państwu wczoraj mówiliśmy, że do Chersonia wcale niełatwo jest tak wjechać. Niektórym dziennikarzom, na przykład telewizji C N N i Fox News, odebrano akredytację dziennikarską za pracę w wyzwolonym Chersoniu. Dlatego zatrzymaliśmy się po drodze i zobaczyliśmy miasto, można powiedzieć, że legendarne, bo miasto, które było jednym z wielu ukraińskich miast, ale obecny prezydent Ukrainy pochodzi właśnie z tego miasta, a my znajdujemy się w legendarnym kwartale dziewięćdziesiątym piątym. Ten tytuł znają wszyscy mieszkańcy Ukrainy, bo tam pod taką nazwą odbywał się, był emitowany serial z główną rolą prezydenta Ukrainy Zełenskiego. Znajdujemy się w jednym z hoteli w tym mieście, w Krzywym Rogu, mieście, które nas zaskoczyło. Okazuje się, że jest to rekordzista, być może również w skali światowej, a na pewno ukraińskiej, miasto o długości ponad stu kilometrów. Rzecz to niesłychana, miasto, które rozciąga się między jedną kopalnią aż i, i drugą i cała ta przestrzeń jest jedną jednostką administracyjną. Dzisiaj przy śniadaniu pewna młoda, sympatyczna osoba zapytała nas, czy państwo są z Polski. Odpowiedzieliśmy, że tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ucieszyła się ta pani i okazało się, że pani Nastia, gdy rozpoczęła się inwazja rosyjska na Ukrainę, pojechała do Polski i znajdowała się tam od marca. I teraz pytamy panią Nastię, jak długo pani była w Polsce, jak pani wspomina ten pobyt w Polsce?
Dzień dobry. W Polsce bardzo ładnie, bardzo spodobało mnie. Ja będzie tam siedem miesięcy. No, wszystko będzie ładnie. <laughs> No to ja tak.
Pani rodzina została tutaj, gdy wyjechała pani, czy część rodziny jest w Polsce?
Część rodziny jest w Polsce, to jest moja mama, siostry, a tata z babcią i moim synem teraz tutaj, w Ukrainie.
Dlaczego pani zdecydowała się na to, żeby przyjechać do Krzywego Rogu z powrotem?
No to ja дуже kocham swoje miasto i nie zmogła długo być u polskim, bo dusza moja chce do Ukrainy.
Ale jednak jest to miasto, gdzie czasami słychać odgłosy wojny, gdzie niedaleko spadają rakiety. Nie jest tutaj tak bezpiecznie jak w Polsce.
No tak, тут nie jest bezpieczno jak w Polsce, ale nic nie mogę zrobić. Ja lubię swoje miasto.
To, że rozmawiamy w dziewięćdziesiątym piątym kwartale, w tym miejscu, które jest tak związane z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, sądzi pani, że to miejsce jest bardziej bezpieczne czy mniej bezpieczne? Czy dla Rosjan ono może wywoływać jakieś skojarzenia i czy mogą chcieć zaatakować akurat ten, to, to miejsce?
No tak, Rosjanie chcą atakować Krywy Róg, ale oni nic nie mogą zrobić, bo mm, nasz pan Zelenski i nasze Z S U e, bardzo ładnie mm, ochroniają, ochroniają nasze miasto.
Czyli czuje pani się bezpiecznie w sytuacji, kiedy zbrojne siły Ukrainy ochraniają miasto?
Tak, bardzo bezpiecznie czuję się.
Pani Nastia wróciła z Polski, wróciła do Krzywego Rogu. Bardzo serdecznie dziękujemy za możliwość rozmowy. Puszczamy panią z powrotem do pracy i pani Nastia sama do nas podeszła i powiedziała o tym, że była w Polsce. Jak państwo słyszeliście, stara się mówić w języku polskim i to, Wojtku, przecież nie był jedyny taki moment w Krzywym Rogu, gdy doświadczyliśmy wyraźnej życzliwości.
Rzeczywiście miałem wrażenie, że w Krzywym Rogu ta sympatia do Polski jest bardzo duża. Właściwie za każdym razem, gdy padło hasło Polska albo zadawano pytanie, czy jesteśmy z Polski, wtedy ta reakcja była bardzo pozytywna. Nawet miałem wrażenie, gdy na jednym z licznych posterunków, gdy konwujący nas żołnierze powiedzieli, że jesteśmy z Polski, zobaczyliśmy taki bardzo miły uśmiech, ciepły, puszczony w naszą stronę i na każdym kroku tutaj to tym się spotykamy.
Tak było też wczoraj w restauracji w Krzywym Rogu, tak było też na parkingu, gdy jeden z mieszkańców tego miasta podszedł do nas, zaproponował, że może nam pokazać miejsce, w którym mieszkał prezydent Wołodymyr Zełenski. Chciał nas oprowadzić po Krzywym Rogu. No niestety było już za późno i nie mogliśmy sobie na ten element taki na pewno przyjemny pozwolić. Jesteśmy w tym mieście w dosyć sposób przypadkowy, jak powiedział, powiedział Wojtek. Zastanawialiśmy się, czy wczoraj w Krzywym Rogu był też prezydent Zełenski, bo przecież był niedaleko, bo był w wyzwolonym Chersoniu. Tam została wczoraj oficjalnie podniesiona ukraińska flaga. Tak jak Wojtek powiedział, do Chersonia próbujemy się dostać i my. Na razie okazuje się to dosyć skomplikowane. Na pewno dzisiaj udamy się w kierunku południowym. Będziemy dla Państwa relacjonować i te nasze problemy z przejazdem, ale to nie jest najważniejsze. Chcemy opowiedzieć o tym, jak teraz żyje się na tych terenach, które zostały wyzwolone, ale niestety wciąż są zagrożone rosyjskimi ostrzałami i dalszą próbą niszczenia tych terenów, a być może powrotu też rosyjskiej armii. O to, czy ludzie się tego obawiają, będziemy pytali mieszkańców tej części południowej Ukrainy. Ale jak Państwo wiecie, przebywaliśmy na wschodzie Ukrainy i to w tym miejscu, gdzie toczą się walki, a być może przeniosą się Jeszcze większe walki. Dzisiaj słyszeliśmy ekspertów w poranku Łukasza Jankowskiego. Właściwie wszyscy to potwierdzają. Potwierdza to też fakt, że Ukraińcy też się na to przygotowują i podobnie jak Rosjanie też w tamtą stronę kierują swoje jednostki wojskowe. W Bachmucie była też wicemarszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Małgorzata Gosiewska. Nie mówi, nie mogliśmy mówić o tym fakcie bezpośrednio w tym momencie, gdy ta wizyta się odbywała. Poinformowaliśmy o tym dopiero wczoraj, gdy wicemarszałek nie była już w tej zagrożonej strefie. Warto powiedzieć, że to nie chodzi tylko o bezpieczeństwo samej wicemarszałek, ale chodzi o bezpieczeństwo mieszkańców, którzy jeszcze pozostali w Bachmucie i oczywiście żołnierzy. To też jest dobry moment, żeby podziękować siłom specjalnych operacji, które ochraniały i organizowały tę wizytę zarówno dla pani marszałek, ale też dla dziennikarzy Radia Wnet. Niewątpliwie dzięki nim mogliśmy pracować w miarę spokojnie, na tyle spokojnie, na ile w takich warunkach się da to zrobić. Przy takiej tabliczce, przy właściwie to nie jest tabliczka, to jest taki żywopłot, który układa się w napis Kocham Bachmut. W tym miejscu udało nam się chwilę, dosłownie chwilę, bo to miejsce, które jest niebezpieczne, miejsce, które może być w każdej chwili ostrzeliwane, rozmawiać z panią wicemarszałek Małgorzatą Gosiewską. Zapis tej rozmowy jest bardzo autentyczny. Mieliśmy dosłownie chwilę, mogliśmy nagrać albo wideo, albo dźwięk. Nagraliśmy wideo, a to oznacza, że nie mógł być dobry dźwięk, w związku z tym przepraszamy za ten szum wiatru, ale to wszystko, co państwo teraz usłyszycie i ta odpowiedź pani marszałek jest jak najbardziej pełna i autentyczna z Chersonia, który cały czas jest pod ostrzałem. Zapytaliśmy się pani marszałek, czy jak tu się czuje, jak to miejsce wygląda. Posłuchajmy.
Praktycznie na linii frontu. Widziałam ludzi, smutne twarze. Nie wiem, jak tu można żyć, nie wiem, jak tu można normalnie funkcjonować. To jest wojna. Dzielni żołnierze bronią Ukrainę i ostrzał ludności cywilnej. Zniszczone domy. Nie miejsca strategiczne, nie tam, gdzie stacjonuje armia, tam, gdzie żyją ludzie. Próbują żyć, bo tu się nie da żyć normalnie.
Małgorzata Gosiewska, wicemarszałek Sejmu. Myślę, że te słowa w tym dźwięku też oddającym atmosferę tego miejsca, bo tak pomyślałem teraz, że, że właśnie czuć w tym, tym tle, tym ciężkim dźwięku to, jak się żyje tam, te zmęczone twarze. Wrażenia pani marszałek Małgorzaty Gosiewskiej są bardzo podobne do moich, do moich, te zniszczone domy, te zmęczone twarze. Mieliśmy wrażenie z jednej strony radość z wyzwolenia, ale z drugiej strony kolejka osób, którzy potrzebują pomocy medycznej i widać było takie zmęczene, zmęczenie tą długotrwałą okupacją, a ona trwała od pierwszego kwietnia tego roku do dziesiątego września. Także
To była oczywiście okupacja w Iziumie, bo sam Bachmut i, i Solidar, w którym też byliśmy, to miejscowości, które skutecznie są bronione przez Ukraińców, do których do tych miejscowości Rosjanom nie udało się wejść pomimo wielokrotnych prób. Wojska rosyjskie kilkukrotnie zbliżały się w stronę samego miasta, a właściwie walki trwały na przedmieściach. Za każdym razem ukraińskie wojska wypierają dalej, dalej Rosjan, ale ta rozmowa odbyła się faktycznie w miejscu, które jest położone no, może dwa kilometry, może trzy kilometry od pozycji wojsk rosyjskich. Gdy byłem tam kilka tygodni temu, filmowałem z jednego z dachów, jak wygląda Bachmut. No niestety do dzisiaj nie mogę Państwu udostępnić tego materiału wideo, bo mógłby mieć znaczenie też dla Rosjan i wskazywać pewne elementy, ale ja z tego dachu widziałem, jak Rosjanie atakują cywilne obiekty, jak spadają huragany, czyli rosyjskie rakiety spadają i uderzają w domy, w cywilne domy. To Rosjanie nie atakują faktycznie bardzo często miejsc, gdzie są żołnierze ukraińscy, tylko atakują, atakują cywilów. Być może po to, żeby wywoływać też niechęć, którą w Bachmucie niestety odczuliśmy.
Odczuliśmy w bardzo dużym stopniu w momencie, kiedy wchodziliśmy na, na taki bazar, gdzie ludzie e, sprzedają takie podstawowe produkty, ale też tam było mięso. Spotkaliśmy się z dużą niechęcią. Już pierwsza osoba, która nas zobaczyła, sprzedająca właśnie mięso, powiedziała, nie wolno nagrywać. Następna osoba również, ale to było coś więcej niż tylko sam zakaz nagrywania. To była bardzo duża dawka agresji. Paweł Bobołowicz miał dłuższą e, rozmowę z tymi ludźmi i widział, jaka była bardzo duża niechęć i ci ludzie właśnie są określani przez żołnierzy ukraińskich jako żduny. To słowo chyba wczoraj pierwszy raz użyliśmy na antenie. Ja wczoraj po raz pierwszy spotkałem się z tym słowem.
Ci mieszkańcy, którzy wyjechali, z którymi rozmawiamy z tych terenów okupowanych, mają całkowicie nie inne podejście. To są też wśród tych mieszkańców są osoby, które trafiły do ukraińskiej armii. Wczoraj mieliśmy okazję przez chwilę rozmawiać z ukraińskim żołnierzem, który pochodzi z Nikopola. To może trochę taka poprawka też do tych naszych wcześniejszych relacji, że wśród tych żołnierzy, z którymi rozmawiamy, są tylko, czy, czy, czy głównie żołnierze z obwodów zachodnich Ukrainy. Ten żołnierz, który pochodzi z Nikopola, to miejscowość, która jest prawie naprzeciwko Zaporowskiej elektrowni atomowej. Nikopol jest cały czas ostrzeliwany i jego rodzice przebywają cały czas w Nikopolu, w tym miejscu, które jest zagrożone. Opowiadał nam historię o tym, jak pocisk uderzył prosto w dom, w którym mieszka jego mama, a gdy rozmawialiśmy z nim wczoraj, opowiadał, że poprzedniej doby ponad czterdzieści budynków prywatnych zostało zniszczonych. Zostały też zniszczone budynki wielopiętrowe, I to doświadczenie, to doświadczenie wojny to nie tylko doświadczenie żołnierza, ale też właśnie mieszkańca terenów atakowanych.
Tak, ten nasz rozmówca, który jest rosyjskojęzyczny, czyli stereotypowo należy do tej grupy, która niby, tak jakby chciała propaganda rosyjska, popiera tę agresję. On doświadczył początków tej agresji, a jego rodzina doświadcza, doświadcza cały czas. On zgłosił się na ochotnika, natomiast ma kontakt ze swoją rodziną, która informuje o kolejnych rzeczach. Również z mediów dowiaduje się o tym ostrzale, a ta liczba to jest astronomiczna, czterdzieści, ponad czterdzieści to było tylko przez jedną dobę, a to trwa przecież już tygodniami, miesiącami. Widzieliśmy również zdjęcie domu. Właściwie ta rodzina miała szczęście, bo zniszczenia bardziej dotknęły garażu niż samych pomieszczeń mieszkalnych, więc na szczęście jego rodzinie nic się nie stało.
Być może często przemawia też przez nas nasz osobisty strach i w tych miejscach, gdy jesteśmy, wydaje nam się, że jest ciemniej, bardziej ponuro i silniej wieje wiatr. Ale wczoraj, gdy wyjeżdżaliśmy, i to też być może jest osobiste przeżycie, bo jak się wyjeżdża z, te, z tej strefy bezpośrednio, w której cały czas właściwie słychać wybuchy, może rodzi się więcej optymizmu, ale mieliśmy z Wojtkiem takie wrażenie, może nie wrażenie, tak po prostu było. Świeciło słońce, zaskoczył nasze, nas też widok przejeżdżającego tramwaju bardzo daleko, proszę Państwa, na, na wschodzie, naprawdę w miejscu, gdzie spadają, spadają rakiety i ludzie, którzy chodzili po ulicach jednej z, z miejscowości, która znajduje się w bezpośrednim, z, w bezpośredniej, tak bliskiej odległości do tego miejsca, z którego Rosjanie mogą ostrzeliwać i ostrzeliwują zresztą tę miejscowość, a właściwie o godzinie, no może po godzinach porannych było widać normalne życie.
Tak, widać było normalne życie i ten tramwaj nas zupełnie zaskoczył. Wyjeżdżaliśmy, przejeżdżaliśmy przez jedno z licznych miast tutaj na tej trasie, ale to było już bardzo blisko linii frontu i nagle zobaczyliśmy, jak gdyby nigdy nic. Ale to tak jest, że ludzie, którzy zostali, którzy są na miejscu, muszą żyć. Też pragną chyba jak najwięcej normalności, muszą też jeździć do pracy, jeżeli taką pracę w ogóle mają.
I to jest ten moment, w którym tradycyjnie Artur Żak zapowiedziałby piosenkę, ale Artur dzisiaj częściowo, przynajmniej od obecności na antenie odpoczywa, bo oczywiście informacyjnie cały czas nas wspiera, pomaga nam też logistycznie, a, ale wybrał dla nas piosenkę. I co to, Wojtku, będzie za piosenka?
Niezawodny Artur wybrał dla nas Morphon i I Am Ukrainian.
Raport z Kijowa.
Raport z Kijowa, w innych momentach nazywamy tę naszą wyprawę wyprawą wojenną. Wojciech Jankowski i ja, Paweł Bobołowicz ze wschodu. Teraz przemieszczamy się na południe, ale oczywiście obserwujemy też wydarzenia polityczne, obserwuje nasza redakcja I Daria Hordyjko. Zgromadzenie Ogólne O N Z przyjęło projekt rezolucji w sprawie odszkodowań dla Ukrainy za straty wojenne. Wśród tych, którzy głosowali przeciw temu, to Rosja, Białoruś, Syria, Iran, Zimbabwe, Kuba, Erytrea i Chiny. Procedura przyjęta przewiduje cesję reparacji przez Federację Rosyjską na rzecz Ukrainy. Nic dziwnego, że taki pomysł Rosji się nie spodobał. Prezydent Wołodymyr Zełenski w przemówieniu wideo skierowanym do uczestników G dwadzieścia na Bali wezwał do zakończenia wojny. Jestem przekonany, że nadszedł czas, gdy niszczycielska wojna Rosji i musi zostać powstrzymana, powiedział ukraiński prezydent. Jednocześnie powiedział, że zwraca się do G dziewiętnaście, a nie do G dwadzieścia, dając do zrozumienia, że organizacja powinna wykluczyć Rosję z członkostwa. Jednocześnie Chiny sprzeciwiają się wykluczeniu Rosji z grupy G dwadzieścia i innych forów międzynarodowych, powiedział minister spraw zagranicznych tego kraju na spotkaniu z szefem rosyjskiego M S Z Siergiejem Ławrowem. W nocy wojska rosyjskie uderzyły gradami, ciężką artylerią w obwód dniepropietrowski. Wczesnym rankiem armia rosyjska przeprowadziła atak rakietowy na przedmieścia Zaporoża. Nie ma ofiar. Alarmy były też w Krzywym Rogu, w którym z Wojtkiem się znajdujemy. No i o tym już informowaliśmy, że Wołodymyr Zełenski przybył wczoraj do deokupowanego Chersonia. Tam podniesiono ukraińską flagę. Ważne wydarzenie też miało miejsce wczoraj w Kijowie. Być może nie donoszło o tym największe in-, agencje informacyjne, a może jest to błąd, bo jeden z wielkich aktów działania polskiej dyplomacji wczoraj odbył się w Kijowie. Jest z nami Dmytro Antoniuk. Dzień dobry, Dmytrze.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry, Wojtku, dzień dobry Państwu.
Pozdrawiamy cię serdecznie z Krzywego Rogu.
Wzajemnie pozdrawiam z Kijowa.
Dmytrze, wczoraj obserwowałeś, niestety my nie dotarliśmy na tę uroczystość. Z jednej strony bardzo tego żałujemy, ale mamy nadzieję, że jest usprawiedliwiona w jakiś sposób nasza nieobecność. Ty byłeś na otwarciu nowej siedziby Instytutu Polskiego w Kijowie.
Tak jest. I takiej, w, w tak, tak licznych przedstawicieli establishmentu politycznego ukraińskiego i polskiego jeszcze w jednym miejscu nigdy nie obserwowałem. I też elit intelektualistów jak Ukrainy, zarówno tak i Polski. Także to było prawdziwe ukraińskie-polskie pojednanie. No i nagrałem kilka, kilka komentarzy z tymi wysokimi gośćmi. I pierwsze chciałbym przedstawić Państwu nagranie komentarza od sekretarza, sekretarza stanu Wojciecha Kolarskiego, któremu zadałem pytanie o tym, czy zdaniem pana ministra nie jest to za, za ryzykowne teraz, w tej, akurat w tej chwili otwierać nową placówkę Instytutu Polskiego w Kijowie. Posłuchajmy.
Dzisiejsze wydarzenie tutaj w Kijowie, w, w samym centrum pięknego Kijowa, to wielkie wydarzenie. Otwarcie nowej siedziby Instytutu Polskiego ma wymiar symboliczny i praktyczny. Praktyczny to otwarcie Nowej instytucji, która będzie z jeszcze większą energią, mając jeszcze lepsze warunki, promować Polskę, polską kulturę, pokazywać piękno polskiej kultury, wyjątkowość polskiej historii, też tym samym pokazywać, jak bliskie są sobie narody polski i ukraiński, ale równie ważny jest ten symboliczny wymiar dzisiejszego wydarzenia. Polska delegacja dziś, będąc w Kijowie na tej uroczystości, pokazuje, że teraz, mimo że trwa wojna, że Ukraina walczy z rosyjską agresją, Polska wspiera Ukrainę, również otwierając Instytut Kultury.
I to powiedział sekretarz stanu minister Wojciech Kolarski. A zarówno to podobne pytanie też postawiłem pani wicemarszałek Małgorzacie Gosiewskiej. Posłuchajmy.
No właśnie nowe otwarcie, to jest dobre określenie, nowe otwarcie na polską kulturę, na wzajemne relacje. Można by powiedzieć, dziwny to czas na otwieranie nowych placówek, bo okres wojny, ale właśnie nie, właśnie teraz tym bardziej musimy pielęgnować nasze relacje, zagłębiać się w naszą historię, doszukiwać się tej dobrej historii i rozkoszować się wspólną kulturą, po to, by nie zawłaszczyło naszymi sercami zło. Zło w tej chwili nas otacza, zło do nas dociera każdego dnia. Słyszymy o mordach, o niszczonych domach, infrastrukturze, o dramatycznych doświadczeniach ludności cywilnej. W każdym z nas próbuje obudzić się zło, wściekłość na to, co, co funduje Ukrainie i nam wszystkim Rosja. Nie możemy dać się opanować temu złu. Musimy szukać w sobie dobra i tym dobrem zwalczać to, co się dzieje tu.
I to była pani e, wicemarszałek Małgorzata Gosiewska. A na sam koniec też nie mogłem oczywiście nie e, poprosić o komentarze u właściciela tego e, spotkania, tej nowej placówki Instytutu Polskiego w Kijowie, pana dyrektora Roberta Czyżewskiego. Posłuchajmy.
W walczącym kraju są rzeczy o wiele bardziej niezbędne niż kultura, ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że jeśli kultura w ogóle przestanie działać, to tym samym przestajemy być ludźmi. W związku z tym uważam, że na kulturę nigdy, nigdy miejsce nie jest niewłaściwe. Nawet w najgorszych czasach ludzie tworzą, tworzą sztukę, e, ludzie wyrażają jakoś swoje emocje, e, ale tu trzeba dodać coś jeszcze. Ta wojna, chociaż jest ogromnym nieszczęściem, stanowi też e, dla nas, dla Polaków i Ukraińców wielką szansę. Tak się stało. Chyba, chyba zdziwiło to nas, nas Polaków, ale też Ukraińców, że staliśmy się sobie wyjątkowo bliscy i być może jest to szansa, którą trzeba starać się wykorzystać właśnie teraz. To jest takie miejsce, które rzeczywiście sobie wymarzyłem, bo Kijów ma różne swoje centra. Z punktu widzenia ludzi przyjeżdżających do Kijowa z zewnątrz, to czasami bardzo trudno Kijów zrozumieć. Ma swoje centrum gdzieś na Peczersku, jedno ma swoje centrum na górze, gdzie kiedyś w czasach średniowiecznych, dawnych była stolica, jeszcze kniaziów, czasów Włodzimierza Wielkiego, ale ma to miasto lokowane właśnie na Podole i ono jest bardzo europejskie w różnych wymiarach, tak? Ono jest europejskie przez to, że Ma tą sieć ulic, ma dużo starych budynków, ale również przez swój klimat. Ono jest takie pełne młodzieży, otwarte, kulturalne, to stąd działa Akademia Kijowo-Mohylańska. Ono nie ma takiego typowego dla, no na przykład tego górnego miasta kijowskiego, no powiedziałbym symbolicznie, mniej tu jest ludzi w krawatach i marynarkach, chociaż sam tak chodzę ubrany, a więcej jest ludzi, którzy, którzy rzeczywiście chodzą ubrani jak artyści, jak naukowcy. To takie miasto żywe w inny sposób.
I to powiedział dyrektor Instytutu Polskiego w Kijowie, pan Robert Czyżewski.
Dmytrze, my nie byliśmy na otwarciu, ale oczywiście mieliśmy zaproszenie, ale też wiemy, że wczorajsza uroczystość miała taki podwójny charakter, bo w godzinach popołudniowych była ta druga część, część bardziej może kameralna. Był tam też postać wybitna, bo znalazł się również Taras Kompaniczenko.
Tak, i <laughs> co ciekawe, że Taras wczoraj miał swoje urodziny, także w podwójne takie święto było dla nas wszystkich. I zagrał świetnie, jak, jak zawsze, a w drugiej tej części no, doświadczyliśmy się, że jesteśmy akurat w kraju, który walczy, w, w kraju, w którym trwa wojna, bo w, w, nagle nie stało, było wyłączenie prądu i no i byliśmy wszyscy przy świecach, także <laughs> było naprawdę kameralne i tak po, po domowemu, tak powiem. Także było i było przyjemnie. Dużo było też przedstawicieli w różnych kół intelektualistów Ukrainy i naprawdę być w takim gronie było, było zaszczytnie.
Wyjątkowe wydarzenie, otwarcie nowej siedziby Instytutu Polskiego, w której z Wojtkiem Jankowskim też już byliśmy, ale jeszcze przed oficjalnym otwarciem i na pewno, gdy do Kijowa powrócimy, do Instytutu skierujemy swoje kroki. Dmytro Antoniuk z Kijowa. Dziękujemy Ci bardzo, Dmytrze.
Dziękuję wzajemnie.
Mówiliśmy Państwu, że jesteśmy w drodze na południe Ukrainy, a tam w Mikołajowie, o którym opowiadaliśmy nie tak dawno, przecież zaledwie no, kilka dni temu, no, może ponad troszeczkę tydzień temu opowiadaliśmy bezpośrednio, Wojtek Jankowski spędził tam więcej czasu, też powraca życie do normy.
Na szczęście do Mikołajowa, które właściwie przestaje być tym frontowym w cudzysłowie, bo obwodowym, czyli stolica województwa miastem, ponieważ Cherson jest w tej chwili wyzwolony, więc do Mikołajowa wraca więcej życia, chociaż mówiliśmy Państwu, że ludzie miejscowi starają się pomimo ostrzałów, pomimo tego, że tam jest niebezpiecznie żyć normalnie, a zatem piętnastego listopada to dzisiaj do Mikołajowa po raz pierwszy od początku rosyjskiej inwazji przyjechał pociąg pasażerski. To jest ewidentny dowód tego, że do tego miasta wraca normalne życie, bo w jakimś stopniu ono tam cały czas trwało.
Jeden z pociągów pasażerskich w Mikołajowie. Mam nadzieję, że bardzo szybko będziemy mogli z Wojtkiem też oglądać. Raport z Kijowa dzisiaj z Krzywego Rogu. Żegnają się i Paweł Bobołowicz.
Wojciech Jankowski.
Jutro o tej samej godzinie, a właściwie troszeczkę wcześniej, będzie białoruskie studio Radia Wnet i Ola Siemaszko, która bezpośrednio nada studio z Warszawy. Później studio Lwów, które jeszcze nie wiemy, jak będzie wyglądało. Będzie to częściowo związane z tym, gdzie uda nam się dotrzeć. Naszą realizację w Warszawie, naszą audycję w Warszawie zrealizował Szymon Dąbrowski. Do usłyszenia.
Raport z Kijowa.